Podręcznik rozbrajania bomb.
No, dobra, masz przed sobą podręcznik, co nie?
Ja nie umiem czytać.
Umiesz czytać.
Nie umiem.
Przeczytałaś podręcznik rozbrajania bomb.
Nie.
I no, ja ci będę mówił, co widzę i ty mi będziesz na podstawie tego mówiła, co mam robić.
Nie chcę się tego czytać. Pierwsze, co przeczytałam, to było dojdzie.
Mam bombę.
Good luck.
Okej. Zacznijmy. Kabelki. Mam 6 kabli.
No wiem. Co? Co? Poczekaj.
Jeden żółty, jeden czerwony, jeden biały, trzy czarne.
Tak, no.
No to powiedz, dobra, ja jeżeli mam jeden żółty, patrzysz przy sześciu kablach, czy mam go przeciąć?
Co?
Jest tam napisane coś?
No.
Mam go przeciąć czy nie?
No chyba nie.
Dobra, mam jeden czerwony.
Chwila. A masz więcej niż jeden biały?
Mam jeden biały.
To nie. Nic nie rób. A masz czerwone?
Okej. Mam jeden czerwony.
To przetnij czwarty. Nie, tak.
Okej, dobra, gotowe, gotowe, gotowe. Symbole. Lekko przechylone N z dwoma ogonkami po końcach.
<laughs> Chwila. To kurwa, jakie N z dwoma ogonkami.
Dobra, odwróconą literkę C z kropką w środku.
No mam takie, no.
Literkę A, która jeszcze ma taką kreskę pod sobą.
Widzę, widzę, widzę.
I jeszcze takiego dziwnego robota, co przed sobą ma tarczę po lewej stronie. Taki trójkąt, co ma trzy nogi i daje tarczę w lewą stronę.
A no mam, no.
Dobra, masz kolumnę, w której są wszystkie cztery te znaki?
No mam.
Dobra, to powiedz mi po kolei od góry, które są znaki.
Niżej, no jest to, ale w tej samej kolumnie?
W tej samej kolumnie od góry muszę po prostu kliknąć te symbole.
No to jest to A śmieszne, co mówiłeś.
Dobra, dalej.
No to N takie dziwne, co z ogonkami mówiłeś.
Dobra, dalej.
Ten robocik.
Dobra, mam całe gotowe. Dobra, teraz Simon mówi. Żółty miga i mam zero pomyłek.
No. Jaki kolor? I ja mam ci powiedzieć, jaki kolor to jest?
Mhm.
Zielony. <laughs> Ale tu są, bo tu są dwa, że zawiera samogłoski i nie zawiera samogłoski.
Miga? Kuźwa, to mów wcześniej. Nie zawiera.
To w takim razie czerwony.
Dla jednej pomyłki.
A, dla jednej. Ale też nie samogłoski, w sensie nie zawiera.
Tak, tak.
Jakiś miga?
Zielony.
Ile tych pomyłek?
Jedna pomyłka.
No to żółty.
Dobra. Niebieski miga. Jedna pomyłka.
No niebieski.
Dobra, skończyłem. 16 sekund na bombie zostało.
<laughs>
Jezus Maria. Następna bomba? Już bardziej ogarniasz?
<laughs> Ta, no.
Dobra.
<laughs>
Przygotuj się, to będzie szybkie.
Nie, nie lubię szybko. No.
Okej, zacznijmy od kabelków, najprostsze. Mam jeden biały, jeden żółty, jeden czerwony, jeden czarny.
Masz czerwony?
Mam jeden czerwony.
Chyba nie to. A masz żółty?
Mam jeden żółty.
A jest ostatni?
Nie.
A masz więcej niż jeden żółty?
Mam jeden żółty tylko.
To chyba drugi, ale nie jestem pewna.
Dobra, dobrze. Symbole. X, który ma jeszcze rzymskie I w środku. Znak copyrighta, czyli C z okręgiem dookoła.
No widzę. Kółko? No, no.
Gwiazdka i jeszcze taki uśmieszek z przecinkiem.
Gwiazdka, aha. C w kółku.
Dobra, dalej.
Dziwny uśmieszek z brwią.
Dobra, dalej.
I w X-ie.
Dobra, mam gotowe. Teraz inne symbole. CO takie śmiesznie napisane i jeszcze symbol euro z dwoma...
Mhm. What do you mean śmiesznie napisane?
Śmiesznie napisane CO. I jeszcze taki znak euro z dwoma kropkami u góry. Tak
W sensie to takie śmieszne A?
jednym ciągiem jest napisane.
No to to jest takie A.
CO. Takie małe A, no.
No wiem, no wiem, no.
Dobra.
No jest to takie podobne do euro. To O z kreską, kropka w C, w sensie odwróconym C, to CO.
Dobra, dalej. Dalej. Dobra, mam gotowe, dobra, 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 idziemy dalej, idziemy dalej.
Jest.
Mam niebieski przycisk z napisem detonuj.
Nie wiem, gdzie to jest.
Też u góry tam gdzieś.
A ma jedną baterię czy więcej?
Więcej.
No to chyba masz nacisnąć... Czekaj, i natychmiast puścić przycisk.
Dobra, gotowe. Teraz mam żółty przycisk z napisem przytrzymaj.
Przytrzymaj przycisk i odnieś się do puszczania trzymanego przycisku.
O, dobra, dobra. To niżej, to niżej, to niżej. Mam żółty pasek. Powiedz mi na jaki... Kiedy mam puścić?
Puść, gdy licznik czasu wyświetla 5 na dowolnej pozycji.
Okej. To czekam. O, dobra, jest. Okej, kabelki.
Masz czerwony?
Trzy czerwone.
Chyba czwarty. Chyba.
Dobra, skończyłem.
No i git.
To tyle było.
Ile sekund?
19 sekund zostało.
To prawie tyle samo jak wcześniej, nie?
Więcej czasu, a było dwa razy więcej modułów. Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git.
No i git, nie?